Bitcoin wzrasta do 110 tysięcy dolarów i spada aktualnie do 108 tysięcy dolarów, do linii trendu spadkowego, którą wcześniej przebiliśmy. I teraz aktualnie co tutaj się dzieje? Może przejdźmy najpierw do tego, co się wydarzyło wczoraj. Wczoraj niestety mieliśmy przegraną, jedną pozycję zamkniętą w entry. No widzicie, że to cena poszła idealnie do góry, tak jak chciałem. Zostawiliśmy tutaj order block, tutaj nie respektowaliśmy wzrostowych gapów. Po prostu cena chciała tak iść do góry bardzo, że odpaliłem z tego miejsca longa, już Wam pokazuję, jak to wyglądało na mniejszym interwale. I jak właśnie byliśmy w tym miejscu, zastanawiałem się, czy nie zamknąć pozycji, ale po prostu ten RR był zbyt słaby, no 1,7, no tak, no ja celuję zazwyczaj, jak wiecie, w 2,5, w 3 RR, więc nie chciałem zamykać tej pozycji, skoro to mogło jeszcze pójść do góry, po prostu ustawiłem w tym miejscu stop lossa do entry, no niestety w tym miejscu go wybiło. Tutaj ta pozycja, jest mi <laughs> normalnie wstyd za tą pozycję, zostałem, nie wiem czemu ją odpaliłem, skoro wcześniej na grupie pisałem, że dopiero będę wchodzić w longa, jak przebijemy ten szczyt, a wszedłem z tego miejsca, chociaż byliśmy w spadkowym gapie, więc bardzo możliwe, że odpaliłem tę pozycję dlatego, że się spieszyłem i wychodziłem z domu. Niepotrzebna pozycja i głupia przegrana, więc wczoraj była niestety przegrana, ale RR było jak najbardziej fajne. Też był dobry powód do odpalenia longa, bo dobiliśmy do order bloku 15-minutowego, 5-minutowego, mieliśmy tutaj market structure shifta, no tylko <laughs> niepotrzebnie wszedłem właśnie z tego miejsca, gdzie tutaj byliśmy w tym spadkowym gapie jednym i drugim, a nie flipowaliśmy na większym interwale żadnego szczytu, ani żadnego gapa. Tutaj też było dużo gapów na większym interwale. No i tutaj też przy tym ruchu wzrostowym dobiliśmy po prostu do 5-minutowego gapa i zaczęliśmy teraz spadać. No i przebiliśmy jakąś tam, można powiedzieć, linię trendu wzrostowego na tym mniejszym interwale, bo na 15 mamy jeden dołek, drugi dołek, trzeci dołek potwierdzający, no i aktualnie ją przebijamy, idziemy w dół. No i tak jak mówiłem wczoraj, że możemy tutaj po prostu pomanipulować troszeczkę, czyli no zejść poniżej tej linii trendu, no na przykład tego order bloku, tego 4-godzinnego gapa, ale zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Dzisiaj niestety z racji tego, że jest jakieś tam święto w Stanach, rynki będą pozamykane w Nowym Jorku, więc dzisiaj prawdopodobnie nie pojawi się pozycja, też nie będzie dużo wolumenu na rynku, bo no po prostu rynki są pozamykane, te sesje nie będą pootwierane, więc ta cena będzie możliwe, że po prostu konsolidować, albo po prostu zobaczymy jakieś mocne odejście właśnie od CME Gapa, który się otworzy o godzinie 24:00 czy tam o drugiej. No po prostu dzisiaj z piątku na sobotę w nocy otworzy się CME Gap i bardzo bym chciał zobaczyć na przykład go otworzenie w tym miejscu i na przykład spadniemy przez weekend do tego 4-godzinnego gapa, order bloku i wtedy wiecie, jak będzie CME Gap w tym miejscu otwarty, no to będę szukał longa po wypełnieniu go i po potencjalne płynności z tych szczytów. No można powiedzieć, że te płynności już stąd zostały zabrane, chociaż według mnie no to nie jest do końca prawda, no bo tutaj te jedynie te szczyty, ale bardzo mało kto miał tutaj stop lossy. No, bądźmy ze sobą szczerzy, no jak wchodzisz z shorta z tego miejsca, no to raczej nie ustawiasz stop lossów tu, tylko raczej powyżej tego szczytu, tak, bo większość pewnie osób rysuje sobie jakieś wsparcie, znaczy opór mniej więcej w taki sposób i mają te stop lossy, jak wchodzą w te shorty, załóżmy gdzieś w tych miejscach, tak, powyżej tutaj, w tych miejscach, jak wchodzą w shorty, pewnie tutaj też powchodzili w shorty, więc musicie wyobrazić sobie, że tutaj te osoby mają shorty i my będziemy celować właśnie w te ich zlecenia stop lossa, tak, w te stop lossy, bo tutaj leży płynność, oni mają tutaj pozycję i im tu automatycznie zamknie pozycję, więc następny target to nieważne jak zejdziemy nisko, to i tak będzie według mnie ten szczyt. I teraz daję mi tu taką pewność, że już nie pójdziemy tylko po te szczyty, tylko możliwe, że nawet po ATH, bo tutaj jest bardzo dużo płynności i możliwe, że jak pójdziemy tutaj do tego miejsca, to będzie tutaj tyle płynności, że po prostu ten knot będzie tak wielki, że zrobimy nowe ATH, potem może zawrócimy albo zrobimy coś takiego, tylko po prostu zgarniemy płynność i tutaj tuż przed ATH, załóżmy, że tutaj będziemy w tym miejscu tuż przed ATH i jeszcze raz zawrócimy, bo Bitcoin bardzo często lubi robić takie scenariusze, tak jak, nie wiem, czy tutaj był taki przykład, nie było, ale no bardzo często po prostu się tak dzieje, czyli na przykład schodzimy tu, robimy coś takiego, schodzimy jeszcze raz niżej i dopiero wtedy atakujemy prawdziwe ATH, albo robimy coś takiego, zgarniamy ATH lekko, idziemy w dół, potem idziemy w górę i znowu idziemy w dół, więc no bardzo możliwe, że jesteśmy blisko, blisko szczytu. No po tej płynności, którą tutaj zgarniemy, moje wszystkie tak naprawdę longi, które planuję, znaczy planowałem rozgrywać i rozgrywam, no będę już mniej je rozgrywał i będę je mniej priorytetyzował, bardziej będę szukał shortów, bo <laughs> jesteśmy na ATH, zgarniemy płynność, tak, bo tutaj tylko i wyłącznie odpalam te longi, bo tutaj leży dużo płynności, tak, bo tutaj osoby, które wchodzą w shorty, ustawiają stop lossy powyżej tych szczytów, no więc tutaj leży masę, masę płynności i to jest mój target, bo jak wiecie lub nie, no cena chodzi w stronę, w którą ma najbliżej płynność, tak? Czyli z tej strony no nie ma płynności, bo zebrana została właśnie z tego miejsca, te dołki też zostały powybijane, tutaj ładny fake out, ładna fałka, no i najbliżej płynności właśnie jest to miejsce, tak? Czyli jeżeli może tutaj sfake outujemy, dojdziemy do tego 4-godzinnego gapa i pójdziemy jeszcze raz do góry, to już raczej sądzę, że pójdziemy po tą płynność. No wczoraj targetowałem właśnie tą płynność, to jest zebranie płynności, nawet możliwe, że po tym zebraniu płynności byśmy poszli po ATH, no ale niestety zawróciliśmy tuż po zebraniu tych dwóch szczytów, czyli no doszliśmy do tego jakiegoś tam oporu. Bardzo możliwe, że to jest po prostu taki fake out dla ulicy, czyli oni tutaj dokładają do tych shortów, wchodzą jeszcze w shorty i sądzą, że ta cena zejdzie, więc jak tutaj jeszcze przebijemy tą linię trendu, oni będą mieli jeszcze więcej potwierdzeń, że o dobra, przebiliśmy linię trendu, wchodzimy w shorty, tak, ładujemy się w shorty, ustawiamy stop lossy powyżej tego szczytu i targetujemy, załóżmy ten dołek, co nie, a cena załóżmy zrobi coś takiego, zejdzie tutaj do 4-godzinnego gapa i nagle odbije i pójdzie po nowe ATH i wybije coraz więcej to osób. Bardzo możliwe, że po prostu Bitcoin teraz robi coś takiego, czyli akumuluje te ordery stop lossowe, te osoby, które tutaj wchodzą w te shorty właśnie z tego miejsca dodatkowo, bo widzą, że odbijamy się od oporu, tak? Wchodzimy w shorty i po prostu Bitcoin akumuluje te shorty, te stop lossy tutaj, żeby po prostu w jednym ruchu po prostu je powybijać i pójść po jakieś wyższe szczyty. Więc tak to widzę, co tutaj może się wydarzyć na Bitcoinie. A jeżeli chodzi o Ethereum, no to na razie wygląda bardzo stabilnie. Teraz testujemy jednodniowego gapa wzrostowego, którego tutaj zostawiliśmy. Po tej reakcji z tego jednodniowego gapa widzicie, jak cena poszła do góry. No ale jeszcze to nie jest to, no bo Bitcoin tutaj może namieszać, tak? Jesteśmy na linii trendu, jak ją przebije, no to Ethereum może pójść poniżej tego gapa i znowu pójść w dół, dlatego cały czas obserwuję to, co robi Bitcoin. Jeżeli będzie chciał iść do góry, no to będę wjeżdżał w Ethereum, tak? Tylko tutaj musi być na przykład odejście od tego CME gapa, tak jak mówiłem na Bitcoinie, czyli na przykład Ethereum otwiera nam CME gapa, załóżmy w tym miejscu i spada gdzieś do tego miejsca i ten CME gap zostaje otwarty tutaj, no to będę szukał też tych longów na Ethereum, tak? Bo wtedy może pójść po wypełnieniu tego CME gapa i nawet wyżej. Więc tak to wygląda na Bitcoinie, no przebijamy tą linię trendu i aktualnie cały czas testujemy tego jednogodzinnego, 4-godzinnego gapa i jak go stracimy, no to następny poziom, no to jest ten wzrostowy order block od 107 750 do 107 200. To jest ten order block, no i potem kolejny 4-godzinny gap, chociaż nie sądzę, że znaczy nie sądzę, no możliwe, że nie zejdziemy tak nisko, może tutaj już po prostu pójdziemy do góry, no ale te poziomy są ważnymi bardzo poziomami i nie chciałbym właśnie ich stracić, bo wtedy, jeżeli je stracimy, no to idziemy po dużo niższe poziomy, bo poniżej tego dołka nie ma płynności, no chyba że Bitcoin zanurkuje tu do jednodniowego gapa, którego wcześniej nie stestował, tego wzrostowego i dopiero stąd pójdzie do góry. Jest to możliwe, chociaż wolałbym tego nie widzieć i żeby to się nie wydarzyło, wolałbym już pójść po prostu po ATH, ale nawet jak spadniemy tutaj do tego miejsca, to i tak będę longować po tą płynność z tych szczytów. No jest tutaj masę tej płynności, no mam nadzieję, że to widzicie tak jak ja. Mamy jeden knot, drugi knot, trzeci knot, no ta płynność po prostu się tam zbiera i bardzo możliwe, że po prostu Bitcoin teraz Właśnie robi ta fejka. O, widzę, że tutaj, ok, tego wcześniej nie zauważyłem. Mamy tutaj też jednodniowego gapa, który usunę te, pozwólcie, że usunę sobie to. I aktualnie, czy dobiliśmy do tego jednodniowego gapa? Już to sprawdzam. Tak, dosłownie widzicie, że knocik jest poniżej tego dołka, czyli w tym miejscu zaczyna się jednodniowy gap. Dotknęliśmy lekko tego jednodniowego gapa i mamy już reakcję wzrostową. Dlatego, bo wczoraj zamknęła się ta świeczka, no i dzisiaj mamy powrót do tego jednodniowego gapa i on też jest chyba najważniejszy z tych wszystkich. Teraz widzę, że najważniejszy z tych wszystkich gapów, które tutaj zostały. Tego 4-godzinnego mogę usunąć. No dla mnie to jest bardzo ważne miejsce. Jeżeli będziemy schodzić poniżej, no to nie chcę zobaczyć dniówki zamkniętej poniżej tego jednodniowego gapa, bo wtedy, jeżeli zamkniemy się poniżej, to bardzo możliwe, że pójdziemy po następnego, a jednodniowy gap leży na 104 tysiącach dolarów i wtedy dopiero możemy kontynuować do góry. Więc chciałbym, żeby utrzymał Bitcoin tego jednodniowego gapa, bo mamy tutaj mocną świeczkę wzrostową, która zostawia nam displacement i jest ten jednodniowy gap i chciałbym, żeby on dowiózł nas po nowe ATH, więc pousuwałem te wszystkie gapy i zostawiam tylko tego jednodniowego gapa. To jest bardzo mocny poziom, mamy jednodniowego gapa, 4-godzinnego gapa, jednogodzinnego gapa, więc ten poziom jest na pewno bardzo ważnym poziomem, chociaż no, nie podoba mi się, że ten poziom się idealnie zgrywa właśnie z linią trendu spadkowego, więc no może zejdziemy nawet do tego gapa i sfake-outujemy tych wszystkich, którzy patrzą na tego jednodniowego gapa, linię trendu, bo wiecie, że ja tak nie lubię rozgrywać pozycji tam, gdzie jest linia trendu. No, zazwyczaj Bitcoin manipuluje, więc ten jednodniowy gap jest bardzo ważny, no ale możliwe, że zejdziemy do tego gapa z tego miejsca, żeby sfakeoutować wszystkich i stąd urośniemy, bo no, teraz prawdopodobnie dużo osób wchodzi po prostu ulicy po reteście tej linii trendu, tak, i celują właśnie w nowe ATH, czyli wchodzą w takie longi, załóżmy z tego miejsca, ustawiają stop lossy, no nie wiem, gdzieś w tym miejscu, albo nawet w tym miejscu i wchodzą w jakieś tam chore longi. No i Bitcoin co zrobi? No bardzo możliwe, że po prostu ich powybija, nawet zejdzie do tego jednodniowego gapa i dopiero pójdzie po tą płynność. No chyba że zrobimy coś takiego, czyli tutaj pójdziemy po tą płynność i tutaj zawrócimy po te płynności z tych longów. Nie wiem, co tu się wydarzy, ale jak będzie właśnie cena szła do góry, czyli będziemy tutaj wyraźnie chcieli iść po te płynności, no to będę szukał jakiegoś longa, tak jak robiłem to tutaj, po tą płynność z tego miejsca. Tak samo jak będziemy dochodzić do tych miejsc i zostawiamy CME gapa, to też będę szukał longa. Tutaj nie będę shortować, bo ta cena może w każdym momencie się obrócić. Jesteśmy w bardzo mocnym trendzie wzrostowym. Na mniejszych interwałach no nie chcę po prostu tego shortować, no bo cena w każdym momencie może się odwrócić z tego gapa, z tego order bloku, z tego jednodniowego gapa, więc na pewno nie będę szukał shortów, tylko jakieś longi z większym potwierdzeniem, czyli wyraźny kierunek, że chcemy iść po tą płynność, albo wyraźny kierunek, że spadamy tutaj i mamy CME gapa i potem idziemy po wypełnienie go, to też wtedy będę wchodzić w longa. I tak aktualnie rozgrywam ten rynek, szukam jak najwięcej potwierdzeń, bo aktualnie jest bardzo ciężko rozegrać, szczególnie kiedy był tydzień temu była wojna, bardzo mi nie szło, w tym tygodniu jest dużo lepiej, ale nie ma co tutaj się zatrzymywać i ciśniemy dalej. Dobra, tyle, co chciałem Wam przekazać. Widzimy się jutro. Dzięki za oglądanie. Cześć.